Ciach, ciach, ciach. No.
O, leci, ty. W Jelczu jesteśmy tak znani, że zaraz ze zlotu food trucków zrobi się zlot GryzGangu. Co? Poczułeś się, jakbyś był w Meksyku? Chyba nie.
Siemanko ekipa, to znowu my, to znowu wasz ulubiony GryzGang. Słuchajcie, dzisiaj przyjechaliśmy do Jelcza Laskowice. Jest taka mieścina, która jest niedaleko Wrocławia. I w tej mieścinie organizowany jest zlot food trucków. Nazywa się to Żarciowozy. Z tego co czytałem, no to to jest jakby organizowane w wielu miastach w Polsce, nie tylko w Jelczu. Tak po prostu.
No ale w sumie taki okres się zaczyna, nie? Coraz cieplej i tak dalej.
Tak, okres food truckowy, że my lubimy takie tematy, no to będziemy na pewno odwiedzać takie miejsca. Za nami jest dużo food trucków, jest kilka miejsc, które chcemy odwiedzić. Tutaj jest trochę impreza, trochę tak swojsko. No i co, lecimy?
Lecimy.
Zapraszam. Ogień. Dobra, Pietrucha, ogień, ogień. Tu masz, widzisz, ża- żarciowozy. Jadą, jadą żarciowozy.
Ja wczoraj na Śląsku trochę pokrzyczałem, znowu będziecie słyszeli mój głos rozdarty, no ale trudno, to nie alkohol, to tylko sport.
Tak.
No, wygrał.
Śląsk wygrał, moi drodzy.
Wystarczy, że poszedłem na mecz od razu w formie, nie? Ja tak właśnie robię wszystko.
Tak jest, tak jest.
Zamieniam wszystko w złoto.
No dobra, co? Zaczynamy od langosza, co?
No a jak? Langosze, langosze, gdzie moje kalosze, nie?
Tak, langosze, hot, salami, góral, kami, kurczak, klasyk, wege. Co, myślisz, który?
Ja tylko słyszałem hot i tylko to zakodowałem.
Może hot, nie? No bo tu masz, co masz? Ser żółty, salami, papryka jalapeno, sos piri piri, rucola. No tak brzmi najbardziej rozsądnie jak dla nas, nie?
Rozsądnie. <laughs>
Wege nie, klasyk nie. No ten kurczak jest tak trochę z, z, jak...
Chyba że ty masz ostatnio ochotę, wiesz co chodzi? Jakby nie...
Nie no, stary, jak jest hot, no to ja mam ochotę na hot.
No to, to a że chłopaki hot? No to dawaj.
Tak, że chłopaki hot, no to lecimy. Dzień dobry, dla nas będzie langosz hot, po prostu. Kartą zapłacę. Do pięciu minut. Dobra.
Sorry, a do kogo można podejść, żeby tą muzykę ściszyli? No rozumiem, do niego zagadać, dzięki.
Dobra, dobra, to idziemy. Idziemy od razu?
No, no za głośno jest, nie to, że jestem jak...
Za głośno, no.
Wiesz, przyjechało dwóch wrocławiaków, nie? Proszę rzucić moją kasetę, smerfne hity, a nie jakiś syf.
<laughs> Już tak napierdala, że...
Dobra, stary, o, ja nie będę, nie będziemy go szukać, szkoda czasu. Tu jest neutralnie, tu jest zajebiście.
Dobra, no tak już... Tak, no to będziemy sobie, stary, te rzeczy, które są nie napierdala muzyka, nie?
No i tyle, dzisiaj tak się wybrało.
No i tyle. Tak. Dzień dobry. Hmm. O, to jest jakiś placek pszenny w środku, zobacz, bacon wrap. A nie, wszędzie jest placek. A nie, bo placek to chodzi pewnie, <laughs> kurwa, o, o tą, o, o tortillę.
<laughs> A, wrapa. Tortille, no. Czyli wszystko jest w placku, tak?
Dobra, dobra.
Nie, no po lewej placku, a po prawej masz bułeczki.
Tak, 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 tak. To co, bierzemy tego bacona, Kansas?
No to może być Kansas, stary.
Dzień dobry, dla nas będzie bacon wrap jeden.
Jednego bekonu.
Jednego, no, tak jest. To było fajnie. Dobra, dzięki. Kurwa, wszędzie jest człowieku pięć minut, nie?
Zaraz się okaże, że w Jelczu jesteśmy tak znani, że zaraz ze zlotu food trucków zrobi się zlot GryzGangu.
Może napoje jakieś weźmiemy od nich. Coś byśmy się napili zimnego. Jest opcja na zimne? Bez chyba alkoholowe, czy z alkoholem?
No ja, ja bez, ja dziękuję.
Bez, nie? A masz ją z lodem? Będziesz miał jakąś... Nie, nie. A, no dobra. To malinową chcemy, dwa razy. Dobra, dzięki. Jozdo, jozdo. Fryteczki, mordeczko.
No belgijskie, Belgijkę bym zjadł Belgijkę.
I frytki.
Keep calm and eat frytki.
Które frytki, mordo?
A jakie masz ochotę?
No nie wiem, te bacon cheese tam gdzieś jedliśmy, możemy spróbować, czy tutaj będą dobre.
No to dawaj. No będzie porównanie, no. Dobrze, dobrze.
Dobra, dla nas będzie fryteczki bacon cheese. Cheesy, bacon cheesy. To będzie dla nas wszystko. Super, dzięki. Spoko.
Jasne, dzięki. No churrosy muszą wjechać, bo nie było, nie?
Tak, churrosy muszą wjechać, ale Tutaj jest y, muza, muza lata jak...
Tu jest... Y... Nie za głośno wam o tej muzyki? A, do przyzwyczajenia.
Proszę? Tak?
No, tak jak wszystko w życiu.
No dobra, to co, bierzemy które? czternaście słodkich paluchów churros w pudełku z cukrem, pudrem, cynamonem, czy po prostu jakąś taką mniejszą, nie?
Może mniej, tak bardziej na, spró- na, na spróbowanie, wiesz?
No, no. Takie w ogóle są zajebiste słoiczki Nutelli.
Uh-huh. Malutka, nie? Taka do samolotu.
Kozak, nie?
<laughs> Johnson, Johnson se uwalisz, nie?
Taka to... <laughs> Jak jesteś uzależniony od Nutelli, to wiesz sobie taki słoiczek, no.
Bo dobra, to się on upudrowana, tylko Nutella.
<laughs> Co pani ma w zębach?
<laughs> Nic.
Wiesz. Dla nas będzie mała porcja churrosów. Tak, tak, no, na spróbowanie.
Tak.
Cyklada. O, dobra, dziękujemy.
Zaraz ja się podepnę jakieś...
Pierdala ta muza mnie w szyku to irytuje.
Jakiegoś elektryka by puścił i...
Dobra, Pietrucha, co my mamy? Langosza, chicken trzeci, churrosy czwarty.
Fryty. Tak.
No dobra, to weźmiemy sobie burrito chyba, wiesz?
No to dawaj Meksykańca, no.
No to może tą indyjską masalę weźmiemy, co?
Dobra, no.
Nie?
Ładnie wygląda.
Dobra, cześć. Dla nas będzie ta indyjska masala z kurczakiem. Jedna sztuka.
Churrosy, kurwa.
Dobra, dzięki. Ale świetnie to wygląda.
Ulala.
Super, dobra, dzięki.
Mhm.
No hopi.
Czekaj, pokażę jedzenie, bo ponoć nie pokazujemy.
Tak.
No ładnie.
Jest jalapeno.
Rukolka świeżutka.
Tak, o, ale to jest porcja, <laughs> dzięki.
Dziękujemy.
O shit, a to...
Uuu.
Ale syro, ty, jak to pachnie.
No.
Ja nie wiem, jak ja wezmę resztę, nie?
<laughs> No, dziękujemy bardzo.
<laughs> Dzięki.
Co tam masz teraz?
No tortilka, zobacz, taki stripsik, trochę jak K F C, powiem ci, nie?
Fajnie, zasmażony, ta. Ta.
Takie proste, ale...
A na pewno większy niż z K F C, nie?
No większy, ale nie waży jakoś dużo.
<laughs> A, jeszcze.
Dobra, weźmiemy sobie te lemoniatki. Trochę weźmiesz jedną?
Tak, wezmę, dzięki.
O, super. Wszystko odebraliśmy?
Mhm.
Patrzcie, Los Santos, czyli takie...
Los Santos. Takie G T A.
No takie kary, nie? Takie, <laughs> tak, G T A kary. Wrapik był, to, wie, to widzieliście. Fryteczki widzieliście. Langosza widzieliście i churrosy widzieliście.
Churrosy.
Od razu to ciechu ciacham na pół. Mamy stolik z kurwa z tego. Z... U, u,
Uuu, tam w środku coś jest. Chyba, że, znaczy, langosz tak...
u.
Przyciąłeś się, nie?
Nie, ale jest...
Kurwa, zostawię cię na chwilę z nożem, no.
Jest pikantolo.
A, dobra, pierwsze co pomyślałem, że znowu chyba już...
Weź sobie zobacz. To jest ten langosz. Langosz targosz. Podejdę jeszcze, żeby nie było. Kurwa.
A co, nagrywa się, nagrywa się, nie jest tam czerwony?
Czekaj. Jest, wszystko jest. Ziomek, widzisz to?
No jest.
Widzisz to, ziomal?
No fajnie. <laughs> Kolego, teraz miałeś tak blisko, że powinieneś być teraz tym ujebany przed tym komputerem, czy tam telewizorem.
Mamy to. Tak. Zadowolony. <laughs> Tak.
To co?
No to jest taka, chłopie, pizza?
Ale tłuste jest to ciasto.
Aha. Ty, wiesz co, jak to ugryzłem, to od razu jakbym kurwa pączka jadł.
Ciasto tak właśnie pączkowe.
Takie pączkowe.
Jakby to było bez tego mm, składników, to jest to po prostu sur surowego. Samego langosza, no to puder to jak pączek.
No. Ale smaczne. Pączek na słono. Na pewno jest smażony jakoś chyba w głębokim tłuszczu, wiesz o co chodzi, tak?
Jest, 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 to widać i czuć.
No kurde.
Ale papryczka świeża, aż chrupie.
Jak tak po... spróbowałem na początku, no to było takie bardzo ostre. Teraz jest średnio.
Ale nie, no skąd ci?
Właśnie, no bez większych ekscesów. Najlepszą rzeczą z tego wszystkiego chyba jest to ciasto. Wiesz o co chodzi? A ten ser mógłby być kurwa chociaż trochę roztopiony. Ona chyba go sypnęła tak z góry.
No, tak, no są wiórki, one nawet nie są lekko podtopione, nie?
No.
No, czyli co, ona prawdopodobnie wyciągnęła langosza zelenego i dawała, dawała, wiesz, składniki na górę.
Z frytury? No. No, więc tak, jest to dobre, ale No mógłbyś to na chacie zrobić, nie? Po prostu.
Ale powiem ci, że naprawdę szacun za ostrość.
No.
Ja czuję, no, kąsa mi podniebienie i, i, i ten, i usta.
Już mi leci z nohala, więc jest, jest ostre, jest pikantne. Ale to chyba ten sos bardziej, wiesz, niż te jalapeno.
Mhm.
Smaczne.
Zaskoczył mnie langosz o, o, ostrością.
Ale mówię, takie pączkowe ciasto, tak bym to określił.
Mhm.
No ale...
Nie było langosza na kanale? To jest langosz na kanale.
Macie langosza. Taki ale sos czosnkowy jest, czy co? Pod spodem, takie białe.
Aha. Ale czujesz czosnek?
O, trochę. Mi się wydaje, że to jest bardzo podobne, stary, do tego, co jest we Wrocławiu, to takie pili, nie pili, puri, kurwa, czy coś takiego.
Też mają langosze, czy co?
Takie podobne rzeczy mają, no.
Tak?
To puri, czy jak to się tam nazywa. Mam nadzieję, że to jest taki langosz, jak ma być, bo...
Tak, oryginalny.
Aha.
Przepisu pana langosza.
Dobra, Jan Pietrucha wjechał w te fryty.
Dobra, powiedz, wiesz, aż ser przysechnie.
Tak, fryty tu są, po francusku, a to są te.
No, pokusiło to.
Ah. Tak, bierz ziomek. Nie wiem, czy tymi kurwa jemy, czy widelcami. Widelcami, nie?
O kurwa.
O kurde. O, jest. Dobra, łogień. Ty, no tak to przyschło, że ciężko, nie?
No tak troszkę, no wszystko widać, nie?
Mm.
Tylko się skóra zrobiła gruba. No trudno.
Oh shit. Dobra.
A, pod spodem jest luz, nie?
Mhm. Smaczne frytki, ale nie są na pewno samo... To nie jest, wiesz.
Aj, mogłem tego... Dobra.
Czekaj.
Co ja chcę zrobić? Nie wiem, co ja chcę zrobić.
Wytrzyj sobie może, co?
Dobra, czekaj, bo...
Tak?
Dobra, wezmę to w całości.
Wiesz, to w łapę, zioma. Już jestem ujebany, ale jak to ostatnio powiedziałeś, na balet jeszcze mogę, mogę pójść na spokojnie.
A,
Powiem ci tak, może to, jakby to było wymieszane trochę z tym serem, a nie tak nasypane na górze.
to też. I poza tym, wiesz, trochę z tym spacerowaliśmy, nie?
No, ale te frytki smakują, stare, festynowo. Nie wiem, czy kojarzysz taki smak fes- festynowej frytki.
No, napisane było, że belgijskie, nie?
No tak, ale takie fryty z Jawora, wiesz?
Ja wiem, o co chodzi, no. Standard. No.
Po prostu.
I wydaje mi się, jak właśnie było więcej fryt, z fryt, znaczy byłoby więcej budek z frytami tutaj, to by smakowało tak samo wszędzie.
No. Tak, no ale to nie są te frytki, które widzieliście na ostatnim naszym odcinku. No ten boczek też tak nie jest wyczuwalny jakoś strasznie.
No to nie, to tam było wiele lepsze.
Polska jest bardzo duża, nie ukrywam.
Tak.
Ale mam na przykład takiego czarnucha, nie?
A ten sosik dobry?
Był kimchi, ale czy on jest taki kimchi? Gdzie? To jest serek.
Chipsy z sera. Dobry ten sos.
Całość bez szału.
Cały bez szału, tym bardziej, że okej, to już nasza wina, nasza wina. Troszkę nam to przesło i słodne.
Nie no, ale są na dole ciepłe te frytki.
Okej. Frytki tak. Ale tak, ale przynajmniej olejem nie, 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 nie jedzie, nie?
Frytki jak frytki. No nie, ale naprawdę są, kojarzycie takie frytki, te takie falowane, kojarzycie? A wiko czy tam, no takie karbowane.
No wiesz, no. Ścięte tak, no, karbowane, no.
To właśnie tak to smakuje. Ja nie wiem, dlaczego te frytki smakują inaczej. To jest ziemniak, to jest ziemniak, to jest ziemniak, to jest skrojone tak, a to jest skrojone tak, wiesz co chodzi? Nie powinno smakować inaczej, ale smakuje. No.
Bo te wiesz, te mają smak, kar karbowany mają <laughs> smak, a tamte mają e, prosty, nie?
Tak. <laughs> Tak. Smak karbowanej.
Ma pani te frytki o smaku karbowanym? Nie, tylko proste.
Bo wie pani, bo jestem fanem karbowanej.
No lepsze są, no. A wie pani, wie pan, że mi też smakują zakarbowane bardziej?
Styl krojenia zależy od punktu siedzenia.
Tak. Nadaje ziemniaku smaku.
Powtórzyłbyś?
Nie, nie, zdecydowanie.
Ja też nie. Ja też nie. Liczę troszkę na tą, na tą tortillę tutaj, szczerze ci powiem. To patrz, teraz jadę z tym tak. Biorę to, biorę tak. O i tam, kurwa, to sam to się rozjebał. <laughs> <laughs> Na psiarni, kurwa.
<laughs>
Sorry, ale kurwa.
Opsa, a nie zapałem, było blisko. <laughs>
Ale najebali burdelu tu. <laughs> Ja pierdolę. Wyjdą nas z placu zabaw zaraz.
No tu widzę, już jedna, jedna dziewczynka nas, już nas obserwuje, jedna dziewczynka.
A propos, jesteśmy na... Dobra, biorę to.
<laughs> To, żeby nie było. Przyszli kurwa dwóch facetów, staruchów kurwa, na plac zabaw i, i sieją ferment.
Dzieci straszą. Powiem ci, że ten nuggets wygląda, jakby oni go kupili trochę. W Biedronce taki kurwa.
No.
Wiesz co chodzi?
No powiem ci, że jest to zlot food trucków, ale <laughs> chyba Jelczu każdy ma food trucka, kurwa. I robią to hobbystycznie, wiesz.
To jest takie, on wstaje rano, mówi, ty Krysia, <laughs> dzisiaj kurwa pomyślałem, że otworzę food trucka z tortillą.
No bym tak. Food trucka. Bierz butlę z gazem i odpalaj kurki.
Tak. I jedziemy tam. Mirek miał do sprzedania taką budę.
No. A to Mirek już nie jeździ na food trucki? A, mówi, że mu się przejadło.
Tak.
Ole jeszcze jest, stary, ale jak podgrzejesz jak nówka.
Tak.
Powiem ci, że no nie chcę wyprzedzać faktów, tak?
Mhm.
Ale wydaje mi się, że nie zjemy tu coś wyjątkowego. Znaczy w sensie, okej, tydzień jak ostatnio byliśmy na tych food truckach, czas przestrzeni, no to była pozycja, która była spoko.
Spoko, nie?
A tutaj myślę, że to będzie takie, jakbyś poszedł do, jakbyś, jakbyście poszli do kina, no i wiesz, jakie jest menu, menu w kinie, tak?
Wszystko jest takie płaskie.
No nic, nic nie zaskoczy, co się zaskoczy, nic nie zaskoczy, nie zaskoczy. Zawsze jest to samo. Myślę, że tutaj jest podobnie.
To smakuje tak, że tak jakby ktoś właśnie obudził, jak mówię, obudziłeś się rano i nie wiesz, kurwa, co masz zrobić z życiem, to kupujesz sobie food trucka i wygooglowałeś, jak się robi tortillę.
No to, ta, no liczę i...
I on po prostu wziął z internetu na przykład sześć różnych przepisów i mówi, o, tutaj damy boczek, a tam damy ogórka kiszonego.
No, dokładnie.
Wiesz, tu nie ma takiego, tu nie ma wizji na to chyba.
Tak, to jest robione bez pasji.
No. Taka tortilla jak twoja mama, twoja babcia, twój wujek, kurwa, który mówi, ja robię najlepszą tortillę na świecie.
Tak. <laughs> Tak.
I on ci robi coś takiego. I ty nie chcesz być niemiły, niemiła.
I ją wiesz, nie? Ale ci rośnie w buzi, nie?
I on pyta, tak,
I nie powiesz mu, nie? Ale już nie rób więcej, bo się obrazi.
tak, po prostu, no,
I to jest, to jest coś, coś takiego stylu, że nie wiem, widzisz reklamę, reklamę zajebistej tortilli, nie? W telewizji.
no.
I ty mówisz, że chcesz, a on mówi, nie, w domu robimy lepszą, wiesz co chodzi?
Ja się powiem, że, że Agatka mi zrobiła lepsze, lepsze kanapki niż to gówno. Dużo lepsze.
Nie będę oceniał Agatki e, kunsztu, bo, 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 pewnie, bo pewnie jest um, bardzo dobra w kuchni, ale nie, to nie jest ciężko przebić, wiesz?
Kanapki. A próbowałeś to?
No, trochę podpiłem.
To jest kurwa woda z sokiem malinowym.
Tu wszystko, każde to jedzenie jest jakieś, po prostu jakieś i tyle.
To jest takie kurwa, jakbyś, po... jakbyś poszedł do marketu i kurwa se kupił wszystko to, co tu jest, kupujesz w sklepie spożywczym i se to robisz, nie?
Tak. I myślę, że oni zrobili to samo.
Tak, wykupili tam w piątek kurwa całą Biedronkę i...
Bo tak naprawdę, wiecie, no tutaj jest, to na jakimś parkingu jest chyba. Ale tak naprawdę zlot, zlot, zlot zaczął się pod y, makro. Spotkali się, kupili gotowce i tu przyjechali.
Tak, i kuchnię świata.
<laughs> Gdzie jest ten regał z kuchnia?
<laughs> Ty, co, co będziemy robić dziś?
Dawaj na kuchnię świata. <laughs>
Co ten weekend robimy? Ty, no to ty kurwa zrób tortilki, ty zrób kurwa tajskie coś gówno, a ten zrobi meksykańskie.
No.
A były jeszcze meksykańskie żarcie, to nie, nie ukrywam, no ale wzięliśmy tego przekrój, o przepraszam, powiem, więc w tym momencie otwieram ostatnią nadzieję z lotu tych futraków.
Jeszcze mamy churrosy, stary. To uratuje system.
A, myślę, że tak, może być tak, no. Tu masz kurwa Los Santosa.
A się upsikałem.
Ja go też, powiem ci, <laughs> wytrę kurwa tą łyżkę. Ona jest z otrębów, to już wam powiem.
O, czyli jadalna.
Czyli jakbyś ją ugotowała, ugotował, to normalnie mu dolisz, nie?
Się okaże, że najlepsze jedzenie.
Otwieram to. Ryż już widzę, że jest na pewno nie z al dente. No zobacz, widzisz taki, ale to jest jeszcze ciepłe.
Napuchnięty jest, nie?
Dobra, próbuję to pietrucha, bo to, to może, może nam życie uratuje.
Ja bym poleżał w wodzie. Co myślisz? Czyli to samo.
Paka, pa, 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 tylko woda. Pokażę wam to nóż. Wstanę, żeby nie było. Ciach, ciach, ciach. No.
O, ale leci, ty.
A te frytki? Pierdolone, były jebane, ale są, nie?
<laughs>
<laughs> Będę musiał gołębie kurwa was posprzątać, bo...
Tak. Gołębie przylecą, zrobią sobie imprezkę.
Tak.
Mariusz, Mariusz, chodź tutaj, są frytki. Mariusz.
Ale to nie...
Kurwa, gul, gul, gul.
Muza jest? Frytki są?
Jak robi gołąb? Gul, gul, gul. Gul, gul, nie? Nie wiem. Może nam kolega powie. Jak robi gołąb?
P.
Ziomek.
Koleżko.
<laughs>
Nie próbuj to, bo...
I co? Poczułeś się, jakbyś był w Meksyku? No, chyba nie.
O shit. No nie no, ziomek.
Ale tu jest wodnisto, tłusto i, me, i, nie, i, nie, i nie meksykańsko.
Nie jest chyba meksykańskie, to jest meksykańskie? Nie wiem, jakie to jest w ogóle.
Nie wiem, jak coś to poprawcie, nie wiem. Skąd pochodzi burrito?
No to jest Los Santos, no to ta, musi to być coś...
A, z Los Santos, no.
No z Los...
O kurwa, Los Santos chciał.
Ja pierdolę, z Los Santos. O Boże, no nie no. Słuchajcie, moi drodzy, no... Moje oczekiwania troszkę jakby w gruzach, szczerze ci powiem.
Jak to się zdało? Simala, Samala, Sala?
Le, la sama, la masa, la masisa.
No, coś takiego, nie?
Kurwa, jak jeszcze...
I ja to, ja to coś podobnego jadłem w Mango.
Mango Mama.
No.
No to nie ma podjazdu do Mango Mama to.
No to uwierzcie, to, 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 to jest y, jakaś podróba, nie?
No.
Mango to Adidas, a to Abibas.
Abibas.
No.
<laughs> No, La Costa, La, La Chosta, La Gosa.
<laughs> No. Puma, tuna.
To.
Znaczy.
Pumba, kurwa.
<laughs> Chciałbym, żeby ten sos był gęst, bardziej gęsty i miał więcej smaku. To jest nie, też brakuje soli, pieprzu, podstawy.
Ciekawe ile oni... No ale a zaś w frytkach jest do zajęcia. Czy jest to sól?
No nic, nie. Właśnie o to chodzi, że to można było uratować.
Ja w ogóle jestem w szoku, bo tyle przypraw jest na świecie.
A co to jest? Oliwka, dobra.
Tyle przypraw jest do kupienia.
Co to jest? To nie ma smaku. Nie, trochę słodkie jest. Nie potrafię tego.
To nie jest ten? E, jak się nazywa? Daktyl?
A, może.
To kurwa wymyślił.
Daktyl, daktyl z Los Santos.
Ale za daktyla człowieku do...
Takie, tak wiesz,
Daktyl z Los Santos!
tak, taki znak kucharza.
O Boże!
On tam i jednej daktylu taki,
O, o masz wydzieranego na ręce daktyla na pewno.
taki, <laughs> taki ratatouille meksykański, wiesz.
Co tu jeszcze dodać?
To im, to im, to im sobie mordy, rozwalimy mordy, no.
<laughs> Daktyl z Los Santos!
Trzymano, co to jest?
O Boże!
No to, no ten daktyl uratował, uratował danie, no.
Daktyl uratował. Bez tego daktyla to... <laughs> To jest średnie, facet.
Bardzo średnie.
Na, nagrywam się do Pietruchy i mówię, kurwa, się nażremy, ale będzie fajnie, ale będzie żarcie.
Tu nie chodzi o jedzenie, tu chodzi o zlot. Oni przyjeżdżają, tak jedziesz na, na, na ryby, nie? Bierzesz wędkę, rzucasz haczyk, ale chuj z tymi, z tymi rybami.
Tak, ale... Chuj sobie.
Andrzej, to nawet ryb nie ma, nawet ryb nie ma.
Da, da, ile zrobiliśmy? Kurwa, no.
Dwa kamyki.
Nic nie dało. <laughs>
Może dlatego, że łowisz w kałuży. No nieważne, Andrzej. Chodzi o to.
To chodzi o to. Ważny jest klimat.
Nie chodzi o ryby.
To, że tu jesteśmy, panowie, to, że jest wódka.
No. Tak więc to jest zlot, pamiętajcie, nie chodzi o jedzenie. O!
To, trzymaj, trzymaj, bo chcę otworzyć tego, albo ty otwieraj.
Dziękuję. No dobra.
I tu mamy, rozumiecie, sosik Raffaello. Dziabaj.
Może sobie wrzucimy tu daktyla. <laughs> Kurwa.
<laughs> Ja znała tego sosu się tyle, że kurwa, ja jakbym napulał tutaj. Ja,
Próbka wypada. Próbka.
ja bym się tu spulał i... O Boże!
Tego sosu jest dużo.
O Jezu. O, to się konsystencja jest taką trochę...
Od, od, jak, jak zjemy, to ja oddam ten pojemnik. Może się przyda.
Tak, taką, wiesz, jakbyś zbierał z ciała takie silikony i wiesz, z klaty i kurwa, facet <laughs> żeby nie, nie zasł, a zasnie.
Mhm, gumy. No. Tylko szybko, żeby nie zaschło, wiesz? Zrobi się jak ser na frytkach, nie?
No, no właśnie. No dobra, no ale jak ci rosy? No, to najlepsze z, z wszystkiego.
No.
Dobry ten sosik jest. Kojarzy mi się średnio, ale gdzie średnio?
Taki lukier, nie?
Tak. Taki mleko kokosowe z cukrem, nie wiem, z białą czekoladą?
Tak, tak. No to jest dobre, fajna, fajna słodycz.
No to jest dobre, no.
Jest wyciskane ciasto z takiej formy, formy, nie?
Takie długie, nie?
Wiesz, o co chodzi?
No, no, no.
No i głęboki olej, nie? Tak by tutaj.
No,
No, jest, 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 jest petarda, nie?
no dobre, no to jest okej. Jest chrupkie, jest słodkie, mm, czuć olej, czuć wszystko, co ma tutaj być czuć, no. Trochę kokosa czujemy, tego takiego a la Raffaello.
Tak więc, jak nie macie co zrobić w niedzielę, to, to nie przyjeżdżajcie.
To nie, nie, nie. <laughs> To zostań, wejdź w familii, jadę na chacie.
Żeby nie, żeby było jasne, miasto petarda, nie?
A.
Miasto petarda, ale zlot.
Wiesz, Laskowice, super miasto.
Tak.
Pierwszy raz jesteśmy i tak, przepiękne.
Ładne murale mają. Tak, jest to mural, tak? Taki duży mural. Duży obrazek na bloku to mural, tak?
Ewidentnie.
No.
Zaczęło się już od tej muzyki, która napierdalała tam człowieku, jakbyśmy byli na koncercie w hali stulecia.
No, wiecie, nie, nie o to chodzi, że przyjechała, przyjechaliśmy z Wrocławia, wielcy wrocławiacy i chcą mieć ciszę. Moim zdaniem jest za głośno. Jeszcze tak.
Przecież ty teraz coś mówiłem, ona nie... Że ja nie słyszałem, co ona do mnie mówi w ogóle. To już nie chodzi właśnie o kamerę, tak jak mówisz.
Tak. No ale w sumie ma rację ta kobieta, wiecie, jak ona tam stoi powiedzmy kilka godzin, no to ona nawet nie wie, że... Ale fajnego.
Szczerze, po, po co w ogóle jest ta muza tutaj? Co to daje? Nie wiem, że jakaś jest, jakiś lepszy vibik jest, jakaś muzyczka taka?
A ciekawe, teraz dzwonimy do Z X-a.
O, widzisz, no.
Co chodzi? No.
Żarciowozy. Widzę, że wy tutaj, kurwa, nie do końca.
Aha. Widzę, że klimacik z Dos Santos się tutaj...
No, Dos Santos, to jak on się nazywał?
No.
C J.
C J, C J. Coś to jeszcze? Ale fajnie słowo świeci.
No nie wiem, czy chcę. A ty?
Nie, wszystko jest takie same, w sensie no nic się nie wyróżnia, no. Ale mają swoje kubki, ktoś się postarał.
Ze sobą mi. No, no.
Logo, żarciowozy, zlot food trucków i tu napis ostatni. <laughs>
Tak, ostatni w naszym, w tym sezonie. <clears throat> Dobra, a z pozytywów?
Fajnie, że się widzimy.
Jeden.
No i co? <laughs> Po co więcej?
Słońce świeci, jest ładna pogoda.
Fajnie, tak, ładna pogoda jest. Jesteśmy tutaj na plaży. <laughs> Myślałem, że pójdzie łatwiej. <laughs>
Myślałem, że pójdzie łatwiej. Dostaliśmy widelce od pana, a nie musieliśmy.
Tak.
Ekstra, bez płacenia, więc to kolejny plus.
Leżaczek, może, leżaczek jest za Tak, jesteśmy daleko od tej, znaczy troszkę dalej od tej imprezy i nikt nas nie ścigał te leżaki, tak więc chyba nam zaufali, albo jeszcze nikt nie widział, że im brakuje.
Baliśmy leżaki. I nikt nic tak... Tak, kolejny plus.
Kolejny plus jest taki, że więcej jedzenia już nie będzie. <laughs>
Kolejny plus. I to jest naprawdę duży plus.
Tak.
A jeszcze dobrze, że mnie Pietrucha zatrzymałeś, bo, bo ja mówię, jeszcze pójdę coś zamówię, może jakieś meksykańskie coś, ale no na szczęście nie.
A, tak, a ja mówię, że tak.
No nic, moi drodzy, <clears throat> parafianie. Co mam wam więcej powiedzieć?
Nie no, pogoda jest petarda.
Te food trucki, to już wam mówiłem, że one są w kilku, w kilku różnych miejscowościach. Oni jeżdżą po całej Polsce chyba z tym, z tym food truckiem. I no mam nadzieję, że nie zawitają do Wrocławia. Albo jak zawitają, no to, to, to my nie pójdziemy na pewno już tam.
To nie pójdziemy, nie? No i teraz też wiemy, wiecie, że food truck zlot zlotowi nierówny.
Nierówny, no i naprawdę, bo to już nie chodzi o to, to jest, ja nie lubię, jak ktoś próbuje zrobić coś, czego nie potrafi zrobić, wiecie co chodzi, bo to, no to nie wiem, no to ja nie wiem, ktoś jakby, wiesz, no to, to zrób schabowego, stary, zrób pierogi, to co umiesz zrobić, nie wiem, podpytaj się mamy, jak to zrobić, nie wiem, jakieś takie leczo, polską kuchnię, a wiesz, no to tak jak ja bym nagle poszedł i zrobił jakąś azjatycką kuchnię, pewnie bym się wyedukował i zrobił to dobrze, ale
Ja cię rozumiem, no ale wiesz, stary, ale dokładnie. Leciał bym zjadł. I też właśnie o to chodzi, że jak coś otwierasz i załóżmy, powiedzmy, że masz frytki, to chciałbyś być, chciałabyś, chciałbyś być chyba najlepszy w tych frytkach, tak?
no.
Chciałbyś robić to najlepiej, a nie po prostu nijak, no nie wiem.
No, no. Znaczy wydaje mi się, że w ogóle te food trucki dla wielu, dla wielu ludzi będą na pewno taką, wiesz, atrakcją, że petardą, że w ogóle cokolwiek tutaj jest, no bo...
No wiesz, to jest też jedzenie takie, które załóżmy no, w Polsce w niedzielę nie ma, tak? W, dom, w domach, tak?
No tak, no tak.
Rosół powiedzmy, już wiecie, chodzi tak uogólniając, rosół schabowy, czy tam jakieś mięso, ziemniaki. Tak więc okej, to jest coś innego i pewnie dużo osób po to przyjdzie, żeby tego spróbować. Ale tak naprawdę, czy jest sens to próbować? Spróbujcie sami. <laughs>
<laughs> No niestety, no niestety tym razem nasza wizyta była, należy do nieudanych.
Zobacz, no dużo nam jedzenia zostało.
A, przepraszam, teraz, żeby nie było, to przedstawię wam wszystkie paragony, <laughs> jakie mam.
Wyskakuj z kwitów.
C J Los Santos, dobra, a więc tak, bo pewnie interesuje was to, ile to kosztowało.
Na pewno przecież widzę.
Wrap z bekonem i z kurczakiem, bo jeszcze był z kurczakiem.
A, był, a był kurczak, no.
dwadzieścia, dwadzieścia siedem złotych.
Poszło.
Los Santos! Los Santos, moi drodzy. Tikka masala to była, ziomek.
Masala tikka masala, mówiłem ci coś takiego.
Kurde, tak to, to nie, to, to nie była tikka masala. Ale tikka masala kosztowała nas trzydzieści sześć złotych.
trzydzieści sześć? A jak mu odda-, oddamy, to może zrobić zwrotkę.
No jeszcze coś z tego wyciągnie, nie?
<laughs> No myślę, że tak, przemiesza i
Trochę ryżu. Będzie git do następnej osoby. Może nawet lepsze będzie, bo więcej smaku.
tak.
Lemoniada. Dwie lemoniady, dwadzieścia złotych.
Dychu za lemoniadę, tak?
Dycha za lemoniadę. Znaczy za wodę z sokiem.
Kurwi bok.
Wypiek.
To lawosz? Nie langosz?
Langosz chyba.
Langosz.
Langosz dwadzieścia sześć złotych.
osiemnaście złotych, to chyba są churros.
Ciu- Churros.
Normalna porcja, mała porcja z sosem. I teraz kolejna pozycja to bacon cheese, czyli frytki. Kosztowały nas trzydzieści złotych.
I tak się robi biznes w Polsce.
<clears throat> Sprawdzimy sobie, o której mamy pociąg, moi drodzy. Z powrotem do Wrocławia. I dziękujemy Wam bardzo za ten odcinek. Oczywiście, jak zwykle, zapomnieliśmy o subskrypcjach, więc jak macie ochotę, a mam nadzieję, że ją macie, no to zasubskrybujcie nasz kanał, żeby być z nami na czasie.
Zapraszamy, zapraszamy.
Daj dzwonek, napisz komentarz, my sobie z Wami pogadamy.
Zadzwoń.
Lepszy, gorszy, ciśnij, nie ciśnij, propsuj, nie propsuj. Daj lajka i wyślij może komuś, może udostępnij też ten film dla kogoś, żeby...
O, no właśnie. Ale powiem Ci, że udostępniają nasze filmy. Tam jak masz y, podsumowanie na YouTube Studio, no to tam y, tak.
No, to widać, nie? Ile, ile udostępnień w ciągu tygodnia było.
No fajnie.
No i tyle. Dobra, to co? Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. Esa!